Święty Janie Pawle, Twoją radością były spotkania z młodymi. Mówiłeś, że młodzież jest przyszłością Kościoła i świata. Jesteście moją nadzieją, powtarzałeś. Na Światowych Dniach Młodzieży gromadziłeś setki tysięcy, a nawet miliony młodych. Byłeś i pozostałeś dla młodych ojcem, przyjacielem i przewodnikiem. Młodzież wiedziała, że ich kochasz i dlatego słuchała cię uważnie, gdy głosiłeś trudne zasady Ewangelii. Ukazywałeś słowem, życiem i miłością, że Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Wzywałeś młodych: wymagajcie od siebie, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Ostrzegałeś, aby nie przegrali życia i miłości. Przeciwstawiając się cywilizacji życia, głosiłeś, że grzechy nieczyste nie są ani wolnością, ani miłością.
Oddajemy Twojej opiece ludzi młodych. Prosimy, swoim wstawiennictwem obroń ich przed zagrożeniami, obłudą, przed zmarnowaniem życia. Niech budują przyszłość na fundamencie Chrystusa i Jego Ewangelii, traktując życie jako Boże powołanie. Niech młodzi, patrzeni w Twój przykład, zaufają prawdzie i miłości Chrystusowej.